Witam wszystkich. B M W F dziesięć F jedenaście, wymiana przycisku otwierania klapy tylnej yy, i bagażnika. I, i, i dwanaście złotych z Chin. Dwa tygodnie i jest u nas. Yy, wykonanie fajne w porównaniu do tego ręcznego. To jest dużo lepiej wykonane. Inny Chińczyk chyba to robił, bo te białe, co jest tutaj, to jest po prostu biały plastik, jest, więc czarne to jest tylko namalowane. Teraz tak, trzeba wyciągnąć cały ten przycisk. Żeby go wyciągnąć, to ciężko jest go albo czymś, na przykład takim czymś nie ciężko jest. O, chociaż akurat się udało, ale ciężko jest podejść, bo jest kąt dziwny. Więc tak go sobie wyciągamy. Ładnie wyszło, myślałem, że będzie większy problem. Teraz tak, musimy otworzyć ten przycisk, czyli tu musimy to poodginać i poopuszczać te cztery i z środka ja to poodginam sobie. Po prostu trzeba sobie tutaj coś włożyć pomiędzy to czarne a białe i te zapadki uwolnić. Muszę dwóch rączek użyć, więc walczymy teraz poza kamerą. No i tak to już wychodzi. Więc mamy przycisk. Wysypujemy sobie to. On wejdzie tylko w jedną stronę. Ma takie prowadniczki. Jak tu widać, dość ciasno chodzi. Ja go sobie teraz wkładamy tą gumeczkę. Dobra, potrzebuję dwóch rąk, żeby ją tam ułożyć. I zaraz to składamy. No i tak to już wygląda złożone. Nie ma możliwości inaczej włożyć tego przycisku. Po prostu przez te wycięcia po bokach. One są różne i po prostu on inaczej nie wejdzie. Tak jak ma wejść, tak wejdzie. Teraz wkładamy go sobie w otworek. No i klapa się otwiera. Słychać nawet, że działa zamek. Dzięki za oglądanie. Cześć.